Chciałbym też wyrazić podziękowania i serdecznie po, też podziękować dla pana prezydenta miasta Łomża Andrzeja Garlickiego za dziewięcioletni okres profesjonalnej i efektywnej pracy na stanowisku zastępcy prezydenta miasta Łomża. Realizacja powierzonych obowiązków cechowała się wysoką kulturą osobistą i serdecznością, a przede wszystkim rzetelnością oraz w pełni merytorycznym podejściem do każdego podejmowanego zadania. Pańskie zaangażowanie w pracę na rzecz naszego miasta i jego rozwój zasługuje na najwyższe uznanie, czego dowodem są wyróżnienia nadzorowanych przez Pana inwestycji. Realizacja wielu w nich przypadała w wyjątkowym, trudnym dla samorządów czasie. Jednak dzięki determinacji i poświęceniu kierowanego przez Pana zespołem udało się je wykonać. Na szczególne podkreślenie zasługuje również fakt, iż podejmowane przez Pana działania przyczyniły się do pozyskiwania wielomilionowego dofinansowania zadań ze środków zewnętrznych, dzięki czemu miasto zyskało kolejne, ważne z punktu widzenia mieszkańców obiekty. Doceniam Pana pracę na rzecz rozwoju przedsiębiorczości, utrzymania dobrych relacji pomiędzy samorządami. Życzę sukcesu w życiu osobistym, zawodowym, jednocześnie mając przeświadczenie, że będziemy jeszcze współpracować dla dobra naszego miasta. Mogę prosić Ciebie, Andrzej.
Wysoka Rado, drodzy mieszkańcy Łomży. Przyjmuję do wiadomości decyzje polityczne i jej skutki. Dziewięć lat. Nie ukrywam, że to dużo czasu, a minął, minął bardzo szybko.
Był to dla mnie bardzo trudny i wymagający okres, jednak też naznaczony bardzo wieloma dobrymi doświadczeniami, dużym rozwojem, mnóstwem spotkań, rozmów, ciekawych doświadczeń, za które bardzo dziękuję. Dziewięć lat, mam takie osobiste przekonanie, że te dziewięć lat zmieniło nasze miasto. Łomża już jest inna. Myślę, że wszyscy to widzimy, że jest bardzo atrakcyjnym i dobrym miastem do życia. Chciałem tutaj podziękować przede wszystkim mieszkańcom za bardzo dobrą współpracę, za setki, jeżeli nie tysiące rozmów, za wiele pomysłów, projektów, które tutaj w urzędzie razem z zespołem próbowaliśmy przekuć na konkrety i je później zrealizować. Dzięki temu, tym właśnie wszystkim <clears throat> pomysłom tej współpracy, wydaje mi się, że udało nam się zrealizować rzeczy, które, których nasi poprzednicy albo nie potrafili, albo nie chcieli podjąć. Mam tu na myśli takie inwestycje jak Filharmonia, Hala Kultury, Stary Rynek, przebudowa całego Starego Miasta, czy też dworzec autobusowy albo Park Jana Pawła. Udało nam się z zespołem pozyskać prawie siedemset milionów, wykonać inwestycje na ponad siedemset milionów złotych i prawie czterysta milionów pozyskać dofinansowań. Wydaje mi się, że to jest naprawdę wielki sukces dla tego, tego miasta. Przed nami, przed państwem kolejnych kilka lat, myślę, że dobrych, bo już w W P F-ie są zapisane i przygotowane, przygotowany szereg inwestycji, jak bulwary, jak mediateka, jak budowa hali sportowej przy Piątce czy przedszkole i wiele innych. Są już przygotowane, są już, jest nawet znalezione finansowanie, zabezpieczone finansowanie. Mój następca będzie miał tylko i aż to dobrze zrobić, nie zmarnować tego. Bardzo chciałem Państwu podziękować, a może najpierw to wszystkim pracownikom Urzędu Miasta. Uważam, że, a szczególnie mojemu zespołowi, jesteście niezwykłymi ludźmi, bardzo ciekawymi, bardzo merytorycznymi, z którymi z wielką przyjemnością współpracowałem. Był to dla mnie zaszczyt. Także bardzo dziękuję. A Państwu radnym, rozumiem, że się kadencja trochę już zbliża do końca, ale pewnie część z Was będzie dalej radnymi.
Chciałem podziękować za współpracę przez te dwie kadencje, szczególnie tym z Państwa, którzy chcieli współpracować, bo nie wszyscy chcieli. I życzyć nam wszystkim, żeby to grono, wasze grono, podejmowało zawsze dobre decyzje, naznaczone dobrem miasta i jego obywateli. Żebyście byli w stanie wznieść się na ponad podziały partyjne czy szyldy partyjne i rzeczywiście pracować tylko i wyłącznie z tym priorytetem dla dobra mieszkańców i tego miasta. Wszystkim bardzo dziękuję.